Jest ryba. Kolejny jaź się melduje, ten jest dużo grubszy i większy. A kleń albo jaź. Uch, będzie coś naprawdę ładnego. Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Ogólnie miałem zacząć film nagrywając z aparatu, ale wyciągnąłem na szybko telefon, ponieważ ryby dają popalić i cały czas są brania. Plan jest prosty, po prostu połowić, poszaleć po okoniach z Malmo spinningowych, czas na federka. Słońce świeci, jest wiosna, ryby aktywne przed tarłem, już leszcze mają wysypkę tarłową, jazie są szorstkie w dotyku, zatem najlepszy okres, żeby teraz połowić, bo te ryby przed tarłem po prostu chcą się najeść. Ryby dedicate'owi z Genloga już dały popalić, Mistral Aqua również już rozdziewiczony, nie ma tutaj folii, także zapraszam do oglądania, masa ryb, masa pięknych holi. Dodajemy teraz pelet do zanęty, wymieszamy, zrobimy takiego method mixa. Jakby co, to używam tej zanęty Lorpio Method Contest o smaku czekolada pomarańcza oraz tego peletu Carp Pellets dwa milimetry z Dynamit. To jest dzisiaj moja mieszanka, później wam pokażę kulki, ale to jak już się sprawdzą. Jestem głodny złowienia czegoś na feeder, o ile okoni ostatnio połapałem w Malmo, o tyle teraz jest apetyt, żeby złowić jakiegoś karpia, leszcza, płoć. Takie tutaj biorą teraz w tym okresie wiosennym, przed tarłem jeszcze te ryby są bardzo aktywne. Jest ryba. Mamy rybę. Pierwsza w sezonie. Myślałem, że wędkę mi zabierze. <laughs> To może być coś większego. Ale powiem wam, mega. Branie było odjazdowe. Bardzo mocne, silne. Aż jestem ciekaw, co to będzie. Całe szczęście podbierak już mam naszykowany. Piotrek mówił mi, pamiętam, żeby holować na federa, mając wędkę w dół. Wtedy ryba mniej szaleje, jest większa szansa, że ją wyholuje i się nie zepnie. Ale idzie bardzo w bok, nie podoba mi się to trochę. Jasik. Fajnie. To jeszcze oczywiście nie jest wielkolud, natomiast pierwszy w sezonie jaś na metodę. Pięknie ubarwiony, już taki szorstki, przygotowuje się do tarła. Uciekaj. Poszedł. No i wziął ten jaś na Ringersa szóstkę żółtego o smaku czekolady. Zero tajemnic, wszystko wam będę mówił, jak się tylko będzie coś sprawdzało. Zakładamy na igłę waftersa, nabijamy foremkę. Mam koszyki z Mikado, dzisiaj rzucam czterdziestkami. I tak to wygląda. Mam nadzieję, że ryby się rozkręcą, a ten jaś to nie będzie pojedynczą sztuką, tylko dopiero zapowiedzią dobrych brań dzisiaj.
Jest ryba na drugiej wędce, tym razem na de- dedicate z, z Genloga, ale wydaje się, że ta będzie większa. Spadła. Szlak. Co ciekawe, to drugie branie na Genlogu Dedicate było takie, że zluzowało totalnie wędkę, a to pierwsze z kolei jazia było bardzo mocne i wciągnęło w drugą stronę w wodę. Więc myślę, że mógł być to inny gatunek i myślę, że mógł być nawet karp, bo naprawdę mocno chodził. No, ale wcześniej też myślałem, że ten jaź to dużo większa ryba, także nie sugerujcie się tym, co mówię, bo jeszcze małe doświadczenie w federze jest dosyć u mnie. Jest. Jest ryba, kolejna. No, będzie fajne łowienie, coś czuję dzisiaj. Ale to też nie będzie potwór. Ta, co spadła, by była wyraźnie większa. A tutaj w ogóle łowię na Mistrala Aqua trzy dziewięćdziesiąt do siedemdziesięciu gramów, też bardzo fajny kijek. Płynie w moją stronę ta ryba w ogóle. A mury w ogóle lubią tak płynąć w stronę, robić luz, a później jak zobaczą podbierak, to robią straszne odjazdy, ale raczej to amur nie będzie, mi się wydaje. Też nie będzie płoć, mi się wydaje, bo trochę walczy ta ryba. A kleń albo jaź. Nie wiem, czy nie kleń. Tak, kleń. Aj, wszedł mi w drugą wędkę. Silny, waleczny kleń. Jest w podbieraku. Tym razem mamy klenia, również fajny, pokaźny, chociaż są to oczywiście dużo większe, bo i takie pięćdziesiątki się zdarzają. Ale my tu gadu gadu, a na drugiej wędce druga ryba. Również nie najmniejsza. Nie wiem, czy to nie będzie leszcz, bo idzie dołem. O, ale będzie piękne łowienie. Trzeba będzie w takim razie wziąć aparat, nastawić na szczytówy i będą też i brania nagrane. Piękny dzień będzie nad wodą. O to chodzi. Wędkarze czekają, aż przyjdzie wiosna, bo w zimę można co najwyżej haczyki czyścić. A nie wiem, co to będzie za ryba, bo chociaż teraz coś zaczyna walczyć. Uj, większy jaź. No ten jest większy. Fajnie tak. Brania na dwóch wędkach. Dobrze, że to nie był karp, bo by wciągnął jeszcze wędkę do wody. On tutaj zaczął szaleć przy brzegu dopiero ten jaź. Ale jest zdecydowanie większy niż po- jego poprzednik. I na pomarańczową kulkę. Kolejny jaź się melduje, ten jest dużo grubszy i większy. Aż się sama japa cieszy. Spadaj, ale pofrunął do wody. W sumie to wędkę już rozdziewiczyłem, to można zedrzeć folię z korka.
No i branie się udało nagrać. Ale to już nie będzie mała ryba, z tego co czuję. <laughs> Akurat GoPro mi się rozładowało, więc dobrze, że się nagrywało na tej kamerze. Leszcz. Ale dzisiaj jest urozmaicenie gatunków. Tym razem mamy leszcza. Również słoneczko nam dopisuje. Piękny, z wysypką. Już widać, że zaraz będzie tarło. No jest tych gatunków dzisiaj dużo. Zmykaj. U, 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 u. Jest ryba. Mamy, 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 mamy. Kolejna rybka. Chciałem nagrać, jak kaczki kopulują, bo rzadko takie rzeczy się widzi, ale wiosna w końcu wszystko kopuluje. No ale akurat branie. U, teraz się stawia bardziej ta ryba. Aż odkręcę trochę hamulec. Oj, ale nie aż tak. O kurde, to jest większa ryba. Lin, ale piękny lin. Chodź tutaj. <laughs> Linek, ale pięknie. Piękny linek, ale się cieszę z tej ryby. Na tym zbiorniku jeszcze lina nigdy nie złowiłem. Cudny. Jeszcze w tym słoneczku, coś pięknego. Pierwszy w tym roku, miejmy nadzieję, że nie ostatni. Chociaż biorąc pod uwagę, że bardzo dużo czasu spędzam na spinningu, no to może być ostatni, ale pięknie odpłynął. Chociaż w tym em, sezonie bardzo już się nakręciłem na tego federka. Bardzo mi się podoba to łowienie, więc zobaczymy, jak będzie. Wiatr się trochę rozhulał, zaczęła się robić fala. Ciekawe, czy to wpłynie pozytywnie na ryby, czy negatywnie. No brały tak dobrze, że mogłoby to podtrzymać brania. <laughs> Ryby rybami, ale w brzuchu zaczyna burczeć, więc sięgam po naleśniki. Mam nadzieję, że zdążę przed braniem. No ciekawe, czy w łowisko weszły drapieżniki jakieś i odstraszyły ten białoryb, czy po prostu przestał brać. No bo ewidentnie przez ostatnią godzinę nie odnotowałem żadnego brania. U, to jest duża, wielka ryba. Chciało mi wędkę wyrwać. Widzieliście? Nie wiem, czy to nie będzie karp. Ale idzie w bok, teraz w moją stronę. Oj, to będzie karp chyba. Tak to oceniam. Chociaż teraz idzie w moją stronę bardzo łatwo. Ale odkręcę hamulec w razie czego. Dobra. Dobra, wstajemy. Nie ma to tamto. Ryba wchodzi w rośliny. U, będzie coś naprawdę ładnego.
Lin. Ale ładny lin. Ale wszedł mi tutaj w rośliny. Kurde. Kurde felek. Ale się władował. Jest. Uff. Piękny lin. No po takiej długiej przerwie naprawdę mega jazda. Jeszcze jaki silny. To będzie chyba mój największy lin w życiu. Zdecydowanie największy. czterdzieści dziewięć centymetrów. Zobaczcie, jaki klocek. Dawno się tak nie cieszyłem z tej ryby. No to jest dzisiaj przegięcie. Prawie pięćdziesiąt centymetrów. Centymetra zabrakło. W bardzo dobrej kondycji. Najsilniejsza ryba dzisiaj, jaką przyszło mi holować. A może jeszcze nie, może jeszcze jakiś karp, zobaczymy. Jest branie. Jest ryba. <laughs> No, po takiej przerwie to naprawdę jest satysfakcjonujące, że jest branie, udaje się wciąć. No i czuję, że ryba to na pewno nie płoć. No pewnie też nie troć, ale, <laughs> ale coś tam na końcu zestawu mamy. Nie jest to też mała ryba, z tego co widzę, spięła się. <laughs> Przy samym brzegu. Chyba to był leszcz albo jaź. Ciężko powiedzieć. W każdym razie no fajnie, że coś znowu wędką pobujało. Jakbym się skupił na holowaniu tej ryby, a nie gadaniu do was, to bym może ją wyciągnął. Patrzcie, kto do nas idzie. Statywem się zaciekawił, ale no niestety nie mamy mu co dać do jedzenia. A tak w ogóle to pamiętajcie, że wszystkie produkty, które mi się dzisiaj sprawdziły nad wodą, czyli pelety, zanęty, jak i akcesoria, macie w linku w opisie pod filmem. Także zapraszam serdecznie do zobaczenia, co to za produkty i wyposażenia się, bo nie ukrywam, że jak kupicie z Wędkarz Pro z rzeczy z tego linku, to wspieracie mój kanał. No i co? Czas kończyć ten odcinek. Zachodzi pomału słońce, godzina siedemnasta się zbliża i zachód słońca również się zbliża. Bardzo jestem zadowolony z dzisiejszego łowienia. Udało się pobić życiówkę lina, co jest taką wisienką na torcie, bo naprawdę tych ryb było sporo dosyć. Natomiast sporo spadów, dużo kontaktów z rybami, dużo niewciętych brań, no po prostu działo się. Od godziny dwunastej do czternastej naprawdę te słowa mogą być wiarygodne, to później jednak wiatr zaczął wiać. Te ryby ewidentnie się uspokoiły, no ale później właśnie trafił się ten piękny lin, który sprawił, że ten dzień już jest uratowany i może się już totalnie nic nie dziać teraz, już mogę się zawinąć, a po prostu jestem mega zadowolony, bo ta ryba no, była przepiękna, silna i dodatkowo największa w moim życiu. Jeszcze takiego lina nigdy nie złowiłem, czterdzieści dziewięć centymetrów, kapitalna ryba. Cóż więcej chcieć od szczęścia.
No może jeszcze karpia, który mógłby się pojawić, bo na tej wodzie go nie brakuje, ale to zostawimy sobie na kolejne wypady. Mam nadzieję, że karpie wtedy będą chciały współpracować bardziej. No i co? Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Życzę Wam połamania kija na łowieniu federowym, jak i spinningowym, a niektórzy pewnie i na spławik łowią. Właśnie co do spławika, to niedługo też się wybiorę. Du- dużo różnorodności w tym sezonie, dużo ciekawych filmów, ciekawych ryb, mam nadzieję, także obserwujcie kanał, subskrybujcie. No i oczywiście zachęcam też do zobaczenia Instagrama i TikToka, którego reg-, legu, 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 regularnie prowadzę. Uwielbiam Was i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Sayonara. O, jest branie. No jeszcze na zakończenie ryba. Ostatnia na deser, bo już się zacząłem zwijać, jak widzieliście. Oho. Jaś. Na żółty. Ciężko mi powiedzieć, czy był lepszy żółty, czy pomarańczowy. Wydaje mi się, że na żółty miałem więcej brań, ale na pomarańczowy z kolei trafiły się te przepiękne linki. Dobra, trzymaj się i spadaj. Rośnij. Ogólnie to są tutaj dużo większe jazie, więc ten naprawdę jeszcze nie jest okazem. O, sam wyskoczył mi z rąk i odpłynął.